Dzień dobry, witajcie. Jarek Wasilewski, Rozkminy Pastora Terapeuty. Dzisiaj odcinek będący kontynuacją dwóch wcześniejszych odcinków, odcinka o fazie miodowego miesiąca i o fazie muru i dzisiaj konkretnie biochemia mózgu, a więc to, co dzieje się w mózgu osoby uzależnionej od strony właśnie biochemicznej, od strony neuroprzekaźników. Jakie tam rzeczy zachodzą, dlaczego my tak się czujemy, a nie inaczej właśnie w okresie po odstawieniu alkoholu. I mamy te konkretne fazy, fazę odwrotu, fazę miodowego miesiąca, później fazę muru, która jest taką, takim trudnym momentem i następną fazą jest faza przystosowawcza, a na koniec faza rozwiązań. I dzisiaj zajmiemy się fazą przystosowawczą, zwaną też fazą przystosowań. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. Faza przystosowawcza, jak być może pamiętacie, pierwsza faza to faza odwrotu do około piętnastu dni po odstawieniu alkoholu, później faza miodowego miesiąca, czyli już mamy kolejne dni upływające i kolejne trzydzieści dni, czyli razem już czterdzieści pięć i od około czterdziestego szóstego do około stu dwudziestego dnia mamy tak zwaną fazę muru, tą fazę trudną, kiedy spada produkcja neuroprzekaźników, tych właśnie substancji, które powodują, że czujemy się dobrze, że czujemy się szczęśliwi. No i następna faza po fazie muru, dzięki Bogu, że faza muru się kończy, że wszystko, co trudne <laughs> w życiu mija. Po tej fazie następuje faza przystosowawcza. Faza, która najczęściej przypada na czwarty, piąty miesiąc naszej abstynencji, może trwać od dwóch do kilku miesięcy. Nie ma szablonu, nie ma, że równo, to nie Chiny ludowe, to trzeźwienie i tutaj twój wkład, wkład każdej osoby, a więc motywacja, nastawienie, z jakim podchodzisz do terapii, to wszystko ma niesamowite znaczenie. Niektóre osoby bardzo gładko przechodzą przez te fazy, zmotywowane, chętne, zaangażowane w terapii. Niektórzy, którzy tylko czekają i liczą każdy dzień, wlecze im się to. I co z tego nawet, jeżeli to trwa tylko dwa czy trzy miesiące, jak dla niego to może być cała wieczność. A więc na to też warto e, zwrócić uwagę, że twoje i moje nastawienie będzie miało tutaj bardzo ważny wpływ. A więc czwarty, piąty miesiąc e, abstynencji, to przypominam, terapii abstynencji. Nie, że ty pijesz, przerywasz, wracasz i masz cztery i pół miesiąca na przemian, ale właśnie abstynencję. Żeby to się mogło zadziać, potrzebna jest abstynencja. Terapia to abstynencja plus zmiany. Abstynencja jest podstawą, do tego dochodzi terapia, a więc konkretne zmiany w konkretnych obszarach życia, realne zmiany w konkretnych obszarach e, życia. I mamy fazę przystosowawczą, ja troszeczkę e, wspomogę się tutaj materiałami, żeby usystematyzować Wam wiedzę, abyście mogli e, lepiej z niej korzystać. E, I po fazie muru, która jest taka, faza, jak sama nazwa wskazuje, jest taka zamurowana, trzyma jak w termosie niektórym od czterdziestego szóstego do stu dwudziestego dnia, a więc mamy sporo czasu, od półtora miesiąca do czterech miesięcy, czyli tutaj mamy dwa i pół miesiąca takie trudne walki, e, obniżonego nastroju, wręcz nawet niektórzy mówią, że taka depresja ich dopada, puszcza. To puszcza, przychodzi faza przystosowawcza e, i poprawia się e, nastrój. Wraca zadowolenie z trzeźwienia. Oczywiście może wrócić trochę wcześniej, na początku jest w tej fazie miodowego miesiąca, ale to, na co chciałbym zwrócić uwagę, co chcę, żebyście Państwo złapali, to to, że niektóre rzeczy, a więc takie jak biochemia w mózgu, a więc naturalne procesy, tak zostaliśmy stworzeni przez Twórcę, jeżeli nie wierzysz w to, to przez naturę, to, to się dzieje poza tobą. A więc nie musisz mieć poczucia, że coś złego z tobą się dzieje w terapii, po prostu dzieją się rzeczy, następuje regulacja. Pamiętacie, nałogowy recha-, e, mechanizm regulowania uczuć, królowa rządząca uzależnieniem. Kiedy pojawia się stres, kiedy pojawia się cierpienie, kiedy się pojawia ból, trudność jakaś, e, no u osoby uzależnionej pojawia się substancja, skorzystanie z pomocy, jak ja to mówię, substancji psychoaktywnej, tak zwanego soku z gumi jagód i następuje natychmiastowa poprawa plus późniejsze cierpienie. I to nakręca, to nakręca. Osoba uzależniona funkcjonuje w takim świecie i później nagle brakuje, pojawiają się trudne sytuacje, pojawia się konfrontacja często z rzeczywistością, z przeszłością i już przechodzimy na trzeźwo i musi nastąpić pewnego rodzaju regulacja. O ile w okresie miesiąca miodowego następuje nadprodukcja tych wszystkich neuroprzekaźników i mamy taki dar od losu, aby przejść, aby wejść w to trzeźwienie, żeby je zacząć w ogóle, po tym okresie odwrotu, który jest takim trudnym, detoks, związany właśnie z odtruciem, z detoksykacją i później przychodzi właśnie faza miodowego miesiąca, później faza muru i dobrze, że ona odpuszcza i przychodzi faza przystosowawcza. To wszystko zaczyna się regulować, a więc wraca zadowolenie z trzeźwienia, jest więcej spokoju e, i radości, lecz nie jest już to taka euforia jak w tej fazie właśnie miesiąca miodowego, ale bardziej zadowolenie, stabilność i zadowolenie z trzeźwego życia. Oczywiście nie jest to takie piękne i kolorowe, żeby już odpuścić terapię, powiedzieć, o wow, już mnie puściło, faza muru mnie puściła, teraz mam już fazę przystosowawczą, już jestem gotowy, już jestem zwarty i gotowy, teraz witaj, trzeźwe życie, nie potrzebuję już nikogo, niczego, już wszystko wiem, wszystko poznałem mechanizmy, poznałem podłoże choroby. Nie, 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 nie tak naiwnie, powoli. Pokora zawsze jest mile widziana w trzeźwieniu.
W mózgu zachodzą kolejne zmiany, które mają na celu dalszą stabilizację. Osoba uzależniona od alkoholu zaczyna przyzwyczajać się do trzeźwego życia, do powstałych zmian i przez kolejne, do powstałych zmian, które są rozciągnięte właśnie w czasie, w kolejnych miesiącach trzeźwości. Zaczyna, taka osoba uzależniona zaczyna w sposób realny już oceniać sytuację, w której się znajduje, sama wychodzi z inicjatywą poszukiwania najlepszych rozwiązań w danym momencie dla swojej obecnej sytuacji, przestaje szukać wymówek, a więc funkcjonować w tym myśleniu magiczno-życzeniowym, funkcjonować w świecie mechanizmów, projekcji, e, minimalizacji, tak, zaprzeczania tych wszystkich mechanizmów, racjonalizowania, ale zaczyna realnie oceniać sytuację. Ja to właśnie widzę najczęściej w terapii, że ludzie, którzy przechodzą tą fazę muru, zaczynają tak naprawdę na trzeźwo myśleć. I według mnie te dwa, trzy, cztery miesiące to jest takie minimum, żeby w ogóle zacząć trzeźwo myśleć i on, odrzucić to wszystko, co na początku w terapii jest tak charakterystyczne, a więc piłem, bo szef, piłem, bo żona, piłem, bo teściowa, piłem, bo choroba, bo z takiej jestem rodziny, bo, bo mój ojciec pił i tak dalej, i tak dalej, aby odrzucić te, te wymówki wszystkie, piłem przez żonę, to jest jedna z najczęstszych wymówek, z którymi się spotykam u swoich pacjentów, no gdyby ona była inna, to ja bym nie pił, bo mamy tyle konfliktów. Tylko nie zdajecie sobie sprawy często z tego, że to wy jesteście główną stroną problemów i główną przyczyną konfliktów. Równowaga, stabilizacja następuje i one pozwalają powoli czuć, że taka osoba trzeźwiejąca odzyskuje kontrolę nad swoim życiem. To jest bardzo ważne. Straciła kontrolę nad swoim piciem, upośledzona kontrola, jeden z objawów osiowych, upośledzona kontrola, zaburzona kontrola, ale nie masz kontroli nad piciem, ale możesz odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Dzięki takim zmianom właśnie e, można kontynuować leczenie. To leczenie zaczyna nawet być ekscytujące, czasami przyjemne, nawet miłe. E, zalecenia w tym czasie, jakie są, to e, w dalszym ciągu osoba trzeźwiejąca powinna pracować nad sposobem myślenia, nad zachowaniem, e, nad zachowaniami, nad nowymi nawykami, nad wypracowaniem nowych nawyków. To jest bardzo istotna rzecz, wypracowanie nowych, trzeźwych nawyków w oparciu o takie proste programy jak H A L T, jak Plan dwadzieścia cztery godziny. Odnoszę tu do filmów, które wcześniej nagrywałem. Są te hasła w nich zawarte. Oczywiście nadmierna pewność siebie i wiara w swoje siły mogą zaburzyć proces zdrowienia. E, osąd własnej osoby, może znowu się pojawić właśnie ten nierealistyczny e, obraz siebie, takie to ja idealne z mechanizmu rozproszonego ja i wtedy zaczynają się problemy. A więc pokora, pokora i pokora. Droga do nieba prowadzi na kolanach, pycha z nieba spycha. Człowiek pokorny, nie pokorne ciele, dwie matki się, bo jak ktoś kiedyś powiedział, to jest pochwała hipokryzji, hipokryzji, chyba Jacek Walkiewicz to powiedział, ale właśnie pokora pomaga nam w życiu złapać właściwy dystans i szukać pomocy u innych ludzi, szukać mądrości także innych ludzi. A więc <clears throat> zdrowa pewność siebie, ale nie nadmierna, pyszałkowata pewność siebie. Kiedy ja słyszę u moich pacjentów, ja już wiem, że nigdy się nie napiję, to przechodzą mnie dreszcze. Przechodzą mnie dreszcze, ponieważ widzę, że człowiek ten jeszcze nigdy, jeszcze nie złapał istoty trzeźwienia. Spróbuj zamienić, jeżeli tak myślisz, ten komunikat. Zrobię wszystko, aby nie pić. Chcę zrobić wszystko, aby nie pić. Tak, będę pracował nad sobą, żeby nie pić, niż ten taki toksyczny komunikat pokazujący na pychę. Ja już wiem, że się na pewno nie napiję. Jeżeli wiesz, to jeszcze nic nie wiesz generalnie. I jeżeli chodzi o takie zagrożenia w tym obszarze, to w tym najczęstszym, które może się pojawić, to jest, to jest uczucie nudy, monotonii życia. Osoba uzależniona często właśnie funkcjonowała w skrajnych, ambiwalentnych emocjach, od prawej do lewej, od bandy do bandy, często się mówi nawet po bandzie, tak, a więc picie, zażywanie narkotyków, hazard, seks, te wszystkie rzeczy to często musiały być bardzo ekstremalne, w bardzo ekstremalnym wydaniu i teraz pojawia się życie, trzeźwe życie. Poranki, wstajesz trzeźwy, jesz śniadanie, idziesz do pracy, masz spotkanie, masz spotkanie z rodziną, spędzasz czas z rodziną, idziesz do kina, idziesz na terapię, idziesz na spotkanie z terapeutą i tak w kółko, dzień po dniu, dzień po dniu i czegoś zaczyna brakować. Obniżona tolerancja na monotonię emocjonalną to jeden z elementów życia osoby uzależnionej, jedna z części jego jakby tożsamości, tak, obniżona e, tolerancja na emocjonalną monotonię. E, I to się przejawia właśnie w takim poczuciu nudy. W ośrodku to widzę w ten sposób właśnie, że kiedy osoby uzależnione, trzeźwiejące osoby e, będące w terapii mają wolny czas, to nie wiedzą, co z tym czasem zrobić, chodzą się, kręcą z kąta w kąt, po korytarzu, po terenie, nie potrafią konstruktywnie spędzić wolnego czasu, ponieważ uzależnienie zabrało alternatywne sposoby spędzania wolnego czasu. Te osoby zostały ograbione z innych możliwości, umiejętności spędzania wolnego czasu i ich życie zostało zawężone do jednej. A więc tak, cieszę się, piję, smucę się, piję, mam wolny czas, piję, jestem po pracy, piję. Tak, a więc to picie było, było <clears throat> wszędzie.
Alkoholik właśnie przez lata funkcjonowania w skrajnych emocjach, zarówno tych przykrych, trudnych, jak i tych przyjemnych, przyzwyczaił się do szybkich i częstych zmian w tym zakresie oraz ma brak, brakuje mu doświadczenia związanego z uporządkowanym życiem, ze stabilizacją życiową, zawodową, emocjonalną. Tęskni i odczuwa spory dyskomfort w momencie, gdy w jego mniemaniu nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, brakuje mi czegoś. W takim e, dzienniczku głodu, a więc w takim, w takiej tabeli, gdzie mamy dwadzieścia jeden symptomów głodu, sposobów, w jaki głód może się przejawiać, jest właśnie poczucie monotonii. E, jednym, jednym z takich objawów jest poczucie, uczucie monotonii. Nic się nie dzieje, brakuje mi tego czegoś, tego czegoś. I tak później szukanie i może być, tutaj może się pojawić tendencja do e, zachowań kompulsywnych, a więc do szukania zamienników, a więc ryzykownych, podejmowania ryzykownych działań, częstych zmian pracy, szukania jakiegoś szybkiego zarobku, czegoś, co daje adrenalinę, różnych sportów. Ja mam taką osobę, która każdą wolną chwilę spędza w ekstremalny sposób, szukając nowych doznań i z jednej strony to jest tęsknota za trzeźwym życiem, ale z drugiej strony można wpaść w kanał, e, można wpaść w kanał zachowań kompulsywnych, e, albo nadmierne zainteresowanie sportem, sportem, albo takie nadmierne. Później rodzina osoby trzeźwiejącej dochodzi do wniosku, że tak, jak piłeś, nie było cię w domu, teraz trzeźwiejesz, też cię nie ma w domu. A więc ja zachęcam do balansu, do szukania równowagi w tej kwestii. To jest ten, ta faza przystosowawcza. Można by dużo jeszcze mówić, pojawiają się pytania, pytania egzystencjalne, oczywiście takie trudne pytania można wtedy sobie zadawać. Jak ja teraz chcę żyć, z kim chcę spędzić życie, co to znaczy kochać, jakie, jak powinny być zdefiniowane relacje w rodzinie, w związku, jak chcę się realizować zawodowo, jak mój rozwój duchowy, to już taka praca trochę coachingowa mogłaby się zacząć z koła życia takiego typowego coachingowego, co z moim rozwojem, co z rozwojem zawodowym, e, jaki sens ma życie w ogóle. To pytanie o sens jest takim bardzo ważnym życiem, co będzie ze mną, jaką przyszłość moja będzie wyglądała, zadawanie tych pytań. Wtedy mogą się pojawić te, te, te pytania do osoby uzależnionej, trzeźwiejącej też docierają wtedy bardzo często w tej fazie kolejne rzeczy związane z przeszłością, a więc to jest faza takiej też refleksji, gdzie co, jak, zliczanie krzywd też na początku robimy ten taki dzienniczek strat, zyski i straty się spisuje, ale myślę, że w pierwszym okresie, kiedy to się robi w terapii, to jeszcze tak na świeżo, to nie zawsze to dociera, ale później zaczynamy często doświadczać też emocji z tym związanych.
Następna faza to będzie faza rozwiązań. Pewnie wkrótce też taki odcinek się pojawi. Ja dziękuję za Waszą uwagę. Też proszę Cię, abyście udostępniali ten kanał, aby on docierał do jak najszerszej grupy ludzi. Jeżeli uznajecie to za wartościowe, to też napiszcie coś, skomentujcie, dajcie lajka. Pozdrawiam i życzę trzeźwości, życzę trzeźwego życia, wrażliwości, wrażliwego życia tu i teraz. Eee, dużo pokoju. Cześć!